Hej, cześć siemanko ludzie, z tej strony Korner i witam was w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin' versus Hex Mod, a dokładniej Repainted Version Hexa, ponieważ dzisiaj będę chciał w końcu nagrać dla was odcinek z modów do tej gry. Tak, w końcu skończyliśmy oryginalną wersję i dzisiaj lecimy z pierwszym modem, jednym z moich ulubionych, które kojarzę z dość dawna. I gramy w jego repainted wersję, czyli po prostu jakby przerobioną wersję, jakby trochę polepszoną od tej najstarszej. Tu prawdopodobnie wam się gdzieś wyświetli, jak wygląda normalnie wersja tego normalnego Hexa z oryginalnej wersji. A dzisiaj zagramy sobie w versus Hex Repainted. Tak naprawdę jedyne, czym to się różni, to raczej samą tutaj jakby, no tutaj, no postacie po prostu, cutscenki i tak dalej będą wyglądały kompletnie inaczej do tych, które są w oryginalnej wersji. Więc bez dłuższego gadania przechodzimy oczywiście do gry. Wchodzimy w Story Mode'a. No i oczywiście lecimy od razu z naszym Hexem. Mam w ogóle nadzieję, że tutaj w WASD będę miał od razu ustawione. Dla pewności się upewnię. Weźmy sobie w opcję. Dla osób, które na przykład często mają jakieś problemy z modem, to polecam sobie wejść w ustawienia i sobie dwa razy odklikać. O, i teraz mi działa WASD, czyli wsadzik. No i co? I wchodzimy teraz tutaj na sam dół. Pod weekiem szóstym mamy Week X versus Hex, cztery piosenki, Dunk, Ram, Hello World i Glitcher. No i lecimy na hardzie. Pokaż mi, co potrafisz, Hex. Pierwszy raz gram tego moda akurat. Kiedyś grałem w oryginalną wersję, Repainted jeszcze nie grałem. Jeez, jak intensywnie widziałeś jego twarz. That is very ballistic. Tutaj mam naszą dziewczynę i chłopaka, który teraz ze sobą rozmawiają. At least now we can go to the park we originally intended. Teraz możemy sobie pójść do parku odpocząć. O, zobaczcie, i tu już mamy scenkę, która jest przerobiona, w sensie już mamy tutaj kompletnie inaczej wygląda ta scenka w porównaniu do oryginalnej wersji. You know, I really had fun during all those weeks spent with you. Wiesz, że lubię spędzać ten czas razem każdego tygodnia z tobą podczas tych wszystkich piosenek, chyba o to chodzi. Z góry mówię, mój angielski nie jest dobry, więc wybaczcie mi za moje tłumaczenie, będę starał się wam to jakkolwiek przenieść. I'm glad you did. Jestem wdzięczny, że jesteś. Szczęśliwa w sensie. Makes me wonder who will be next to challenge you. Zastanawiam się, mam nadzieję chyba, że albo myślę, albo zastanawiam się, kto będzie twoim następnym przeciwnikiem, albo raczej kto cię kolejny wyzwie. Hopefully no one anytime soon, I'm tired. Mam nadzieję, że nikt, jestem zmęczony. Hello! Jest i Hex. Are you perhaps up for a game or two? Czy byłbyś Czy zagrałbyś ze mną jedną gierkę albo dwie? Sorry dude, I'm not really good at basketball. Nie jestem dobry w koszykówkę, ziomuś. O nie, nie, I mean like, you know, the microphone. Nie, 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 nie o to mi chodziło. Chodziło mi o to, wiesz, mikrofony w sensie. Oh, maybe then, wait a minute. Poczekaj chwilę. Czy ty jesteś kolejnym gościem, który... That's not cool with me dating her. Czy ty jesteś kolejnym gościem, któremu się nie podoba, że randkuję z moją dziewczyną? Co? Nie! Skąd taki pomysł? Ja po prostu... I just want for fun to use my microphone after a long time. Po prostu jestem szczęśliwy, że mógłbym znowu pośpiewać sobie od dłuższego czasu. And he does seem chill, what do you think? Brzmi ciekawie, co o tym myślisz? If it's gonna be just for fun, then I'm for it. Jeżeli to jest tylko dla zabawy, to ja jestem za tym. Czy jesteś gotowy? A tak w ogóle jak się nazywasz? Hex, jestem zawsze gotowy. Okej, Hex. Let's fun. Let's go, Hex. O, i mamy teraz tutaj. O mój Boże, jak dziewczyna fajnie wygląda tutaj na tym. Dość. No, fajnie, fajnie. Hex w ogóle też wygląda bardzo spoko. Teraz w ogóle ma piłkę koszykową pod ręką. Nie wiem, czy kiedy wcześniej też miał. Oh my god, ale to dobrze wygląda. Pa, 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 pa. Disco. Du, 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 du. To jeszcze kręcona też piłka. Du, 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 du. Disco. Ogólnie powiem wam, o jeszcze w ogóle teraz zauważyłem, że ikonka Hexa, kiedy przegrywa na naszym health barze, taka jest, ma taki zniszczony monitor na czerwono. No zastanawiam się, bo chyba w starszej wersji Girlfriend nie stała z takim właśnie... Nie stała z takim boomboxem obok, tylko siedziała na tych głośnikach też normalnie, jak w większości modów i oryginalnej wersji. Więc wygląda to naprawdę fajnie. Oj, misowałem jedną strzałkę. Disco. No i tak jak zwykle. Jeżeli oczywiście odcinek Wam się spodoba, to mam nadzieję, że zostawicie swoją ocenę tutaj w postaci łapki w górę, czy też łapki w dół, jeżeli Wam się nie podoba. Ale mam nadzieję, że się spodoba. Ponieważ ten mod jest naprawdę fajny. Nasz kolega, nie wiem jakby to powiedzieć, taki telewizorek. Nasz kolega taki telewizorek normalnie tutaj przychodzi z nami sobie pośpiewać. Ma takie fajne, w ogóle te antenki, które on ma zrobione, takie powyłamywane tego. Na sobie też fajnie wyglądają. To się widać, że taki telewizor taki starszy. Przecież może bardziej taki monitor, ciężko mi powiedzieć.
Ale akurat postać Hexa bardzo mi zapada w pamięć, ponieważ Hex to jest też jeden z tych starszych modów, jak dopiero mody wychodziły do tej gry. Jeżeli ktoś pierwszy raz ogląda Hexa z tej perspektywy, to polecam sobie zobaczyć też właśnie tutaj, no mieliście chyba pokazane, mam nadzieję, screeny tutaj, jak zmontowałem, wrzuciłem, jak wyglądał stary Hex, a propos tego tutaj. Ponieważ no stary Hex wyglądał równie dobrze, a ten tutaj też wygląda dość ciekawie akurat. Pierwszy raz gram dosłownie w tego moda, teraz pierwszy raz jak go pobrałem, to od razu postanowiłem go sobie nagrać. Więc chcę zobaczyć, jak wszystkie te cutscenki, to wszystko teraz wygląda. Oh yeah, that was funky indeed. O tak, to było funky super, czy jakoś tak. Tak, to było naprawdę impressive, imponujące, jak zawsze. Jestem za, we really, naprawdę wykorzystaliśmy maksymalną moc naszej funkowej, wykorzystaliśmy całą naszą moc w tym śpiewaniu, jakoś tak może to przetłumaczę. Co powiesz na kolejną rundę? What do you think? Co o tym myślisz? A nie wiem w sumie. Słońce w sumie zachodzi i to w sumie chyba nawet niezła pora na dobry vibe, jak na kolejną rundę. Masz rację. Bring it on, Hex! Boże, jak te cutscenki ładnie wyglądają. Z góry sorry za to moje takie kanciaste tłumaczenie, ale będę starał się tłumaczyć, jak tylko mogę dla osób, które na przykład nie umieją po angielsku. Dla tych, co umieją po angielsku, będą wiedzieli, o co chodzi, więc równie dobrze mogą mnie nie słuchać w tym momencie. My sisters are ready. Że jest gotowy. Let's go. O, i też mamy tutaj właśnie to, co z tamtej wersji, czyli mamy teraz taki efekt zachodu słońca. Jak takie shaderki normalnie. No i oczywiście możecie też napisać w komentarzu, która piosenka wam się podobała najbardziej. Prawdopodobnie będziecie mieli później tutaj zrobione właśnie timestampy, czyli będziecie mieli na odcinku takie kafelki podpisane na przykład w danym momencie, jaką piosenkę ogrywamy. I możecie powiedzieć, która piosenka tutaj właśnie ze wszystkich wam się najbardziej podobała. Możecie napisać o tym w komentarzu, a ja wam za to przypnę serduszka.
Yeah. Come on. And get down. Yeah. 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 Come on. And get down.
Jezu, to jest świetna muza. W ogóle pamiętam, jak kiedyś nie byłem przekonany do tego moda.
Yeah. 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 Come on. And get
Bo myślałem, że to nie będzie nic takiego super, a tu jednak zaskoczenie miałem wtedy. No i teraz ten Hex wygląda super.
W sumie to gierka wydaje mi się, że już niedługo będzie miała pierwszy rok, od kiedy ona wyszła. Chyba pierwszy rok, a może już miała. Nie jestem niestety pewny. Bo o tej grze dowiedziałem się około 2 miesiące chyba po tym, jak ona wyszła. Ajajaj, jeden miss. Najważniejsze, chociaż accuracy dobre. Ale tutaj jeszcze końcówka. Pamiętam, jak zapomniałem o tej końcówce i potem dostałem dodatkowe chyba 5 missów. Byłem takie, no nie. Kolejna dobra runda, Vine Be Clever off the charts. Vine Be Clever na najniższym, najwyższym poziomie. Tu w ogóle tego mimika twarzy tego heksa w lewym górnym taka się tutaj pojawia i tutaj dziewczyna z nami. Yeah, too bad, szkoda trochę, że słońce już zaszło. No i robi się już późno. Powinniśmy już iść? Probably. Chyba tak. I should call my parents that will be home soon. Muszę zadzwonić do moich rodziców, powiedzieć, że będziemy w domu późno. Aren't you an adult already? Jeszcze tego nie zrobiłaś? You should know more than anyone, my parents worry too much. Powinieneś wiedzieć ze wszystkich, że moi rodzice się bardzo martwią. Sorry to bust in, but are you up for another one? Sorry, że zajmuję chwilę, ale czy mógłbyś się zgodzić na jeszcze jedną piosenkę? No nie jestem taki pewny, like I said, will be night soon, so w sumie już niedługo będzie noc, więc bardzo proszę, będę bardzo szczęśliwy, jeżeli się zgodzisz. No dobra, ale tylko tą jedną.
3, 2, 1.
No i lecimy. O, jak to świetnie wygląda! Ej, no dobra, ale ta scenka chyba wygląda nawet lepiej niż tamta z oryginalnej części. Jeszcze w ogóle ten podświetlający się tutaj tego twarz Hexa w nocy. I w ogóle zobaczcie, te reflektory też tam świecą u góry, bo jest wiadomo, wiecie, żeby oddać ten taki klimat tego, że jest środek nocy teraz. Nie no, świetnie to wygląda, co jak co. Nie no, to jest świetne. W ogóle nawet tego strzałki na jego ekranie są podświetlane, to jest super.
Bardzo polecam zagrać sobie w tę gierkę, ona jest prześwietna, jak sami widzicie. A to dopiero pierwszy mod. Tak naprawdę już mam przygotowane 4 nowe, których jeszcze nie przechodziłem, więc prawdopodobnie kolejne odcinki też będą z tych nowych modów. No i oczywiście nagram też kilka takich, których jeszcze w ogóle nie przechodziłem. Znaczy kilka takich, których już przechodziłem, ale żeby wrzucić je na YouTube'a. Żebyście też mogli sobie je zobaczyć. Wait a minute. 95 accuracy, kurde. Żeby tak 98 się chociaż udało zrobić na czymś takim. No i super, no i trzecia piosenka już za nami. Ale jeszcze jest czwarta. Jeszcze jest czwarta piosenka. Uf, uf. Wow, we spent a whole day on this. Spędziliśmy cały dzień na tym. Nie jesteś zmęczony? Nope. Nie jeszcze, nie teraz. Moja bateria bazuje na solarnym świetle, w sensie na świetle, co najwyżej bateria się ładuje. Co znaczy, że oszczędzam energię w ciągu nocy. Szczęśliwy jesteś, masz szczęście w takim razie. Ale ja już jestem zmęczona. Powinniśmy już iść. Zgadzam się. Więc co? Do zobaczenia, Hex. Może jak te scenki ładnie wyglądają, ten uśmieszek, bo jak to fajnie wygląda. Pierwszy raz widzę te scenki. Jest, to było bardzo fajnie. Dobrej nocy. Oho. Hex? O nie. Możliwe, że mamy mały problem. Jaki problem? Probably użyłem za dużo mojej mocy i straciłem jakby moją... Spuściłem gardę. Something might bust my defense, which means coś teraz atakuje moją ochronę, czy coś w tym stylu, tak myślę. To może być wirus w środku mnie. Wait, czy przypadkiem wirusy nie są bardzo niebezpieczne dla maszyn? Są bardzo niebezpieczne. O nie. I think it wasn't to take control over the system. Nie może to przejąć kontrolę nad moim systemem. Should can do something to prevent that? Cholercie, czy możesz coś z tym zrobić? I don't think I... Nie, ja nie wiem, czy mogę, ale... Chwila. Może ty możesz. Eh? Weź mój mikrofon i zobacz ze mną w jeszcze jednej piosence. If you order the system to input an rhythmic pattern, jeżeli wystarczająco głośno tam jakby tony muzyki będą, to może uda nam się skraszować system.
Wtedy uruchomię tryb uśpienia, zrobię skan i zabiję tego wirusa. Proszę cię, jesteś moją ostatnią nadzieją. Mój Boże, jak te scenki fajnie wyglądają, zobaczcie to. Dobra, Hex, zrobię co w mojej mocy, nie zostawię ciebie z tym samego. Czy jesteś gotowy? Zawsze jestem. No i czas na to. Oho. Let's go. Trzeba uratować Hexa. Nie możemy pozwolić wirusowi przejąć kontroli. Wow! W ogóle tam nawet widać taki crash. Jak ze starych tych telewizorów, wiecie, jak to się nazywało. To macie te takie kolorowe paski na jego twarzy. O właśnie, jak się przyjrzycie, to widać, że takie sobie wyskakują. O, tą piosenkę dobrze pamiętam. Aj! Za szybko kliknąłem jedną strzałkę. Oho! O! Let's go! Boże, jakie prostokąty to są ostatnio. Ale to cool wygląda. Aj! Źle kliknąłem. O Jezu. Ja za szybko chcę klikać te strzałki, to nie przyzwyczajony jestem, że jak coś szybko leci, to ja zaczynam też szybko klikać. Dobra. A, jeszcze śmieć. Ale bardzo fajna piosenka. W sensie nie jest jakaś za trudna, tylko ja po prostu przepeguję teraz, że misuję te strzałki. Akurat z podwójnymi czasami problem. Dobra, lecimy. Odpalił się Hex. Dobra, let's go. 10 misów, jakim cudem? Nie wydawało mi się, że teraz misował. Dobra, pięknie.
Disco.
No jest. Oh my god. Ale aż mi się tak dobrze zrobiło, jak takie czasy się przypomniały. O kurde. Dobra, ale jak się nie mylę, to chyba jeszcze była jedna piosenka. Bo ogólnie w story mode mamy 4, ale powinna być jeszcze piąta. Dokładnie, Encore. Żeby nie było, że nie przeszedłem wszystkich, bo prawdopodobnie mogłaby się trafić osoba, która by mi o tym przypomniała, to oczywiście lecimy jeszcze piątą. Night, yeah. Friday night, yeah. Nie wiem, czy dobrze to śpiewam, ale okej. Mamy piątą piosenkę Encore. Jest to jeszcze nie koniec, czat. Znaczy czat, może przyzwyczajenie ze streamów, sorry. Widzowie. To będzie nasze pożegnanie dla Hexa. Ale świetny mod. Link do tego moda będziecie mieli w opisie, więc polecam sobie pobrać i zagrać też samemu. Prawdopodobnie niedługo też pojawi się poradnik, jak pobierać takie mody na kanale, więc też polecam sobie zobaczyć, bo mogą się trafić osoby, które nie wiedzą, jak takie mody pobierać. Albo raczej skąd i jak to wygląda. No w podwójnych nie jestem taki dobry, ale to akurat było dość wolne, więc... Serduszka dla naszego Hexa tutaj normalnie też w komentarzach zobaczyć czat. Jak na razie nie jest nas jeszcze zbyt wielu. Jezu, jak ja zmisowałem. Okej. Nie jest nas jeszcze za wielu na tym kanale, czat. Boże, czemu gadam cały czas czat? Widzowie. Przepraszam. Nie jestem przyzwyczajony jeszcze do nagrywania, więc musicie mnie wybaczyć. Za dużo streamów. Za dużo tego streamowania. Trzeba wziąć się bardziej za nagrywanie. Jej. Tam jedną zmisowałem i tą drugą też, niestety. Dobra, tutaj idealnie. Pamiętam, jak za pierwszym razem na tym przewaliłem. Nie spodziewałem się, że to będzie takie szybkie. W sensie, że to nie będzie, że to będą takie długie linie.
Ale dzisiaj też jest jakby to pierwszy modzik, który przychodzę. Więc kompletnie bez rozgrzewki to i tak nie jest źle. No i to koniec. Ostatnia piosenka za nami. Dzięki ci, że Hex jeszcze raz byłeś. Że mogłem dzięki tobie, że mogłem z tobą zobaczyć raz jeszcze tym razem w nowszej formie. No i co? To tyle. Dzięki wam za oglądanie. Mam nadzieję, że versus Hex Mode wam się spodobał. No i widzimy się już kolejnym razem w kolejnym modzie z Friday Night Funkin'. Ja byłem Korner, do zobaczenia, no i cześć!